Wiecie, ostatnio oglądałem sobie na swoim kanale filmy pięć najłatwiejszych i najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji, które wyszły no jakiś czas temu. I oglądając, oprócz delikatnego zażenowania,
Tak więc przed sobą widzicie pięć najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji. No i co? I to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
naszło mnie również poczucie, jak bardzo te filmy są już nieaktualne. Mianowicie kostka, którą tu pokazałem jako najtrudniejszą, obecnie nawet nie znalazłaby się w top pięć. Dlatego stwierdziłem, że nagram te filmy jeszcze raz, właśnie pięć najłatwiejszych oraz najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji, właśnie po to, aby zrobić taką małą aktualizację, a w sumie to nie taką małą, bo jednak przez te pięć lat moja kolekcja troszkę się zmieniła. Tak więc właśnie zapraszam na pięć najłatwiejszych kostek w mojej kolekcji. Jeszcze zanim zaczniemy, spójrzmy sobie, jak ta lista pięciu najłatwiejszych kostek w mojej kolekcji wyglądała tutaj. I szczerze nie mam pojęcia, na jakiej podstawie wybierałem kolejność tych kostek. Chyba na żadnej podstawie, po prostu tak jak mi się widziało, takie wrzuciłem. Zresztą chyba nawet jeżeli dobrze pamiętam, o tym też mówię w filmie, że miałem trudność w wyborze odpowiednich miejsc dla odpowiedniej kostki. Tak więc wiemy, jak ta lista wyglądała, a jak wygląda. Tym razem ranking zrobiłem już nieco bardziej świadomie. Brałem pod uwagę ogólny poziom zaawansowania, no i też w jak dużej lub jak małej liczbie ruchów można każdą z tych kostek ułożyć. Tak więc miejsce numer pięć to Ivy Cube. W dwóch wariantach. Mam wariant sześcienny oraz wariant sferoidalny. O. Kostka naturalnie nie jest trudna, aczkolwiek wymaga dość sporej liczby ruchów. Jednak mimo wszystko trzeba ułożyć każdy z tych narożników oraz potem wszystkie te środki, więc no nie jest aż tak prosta, jak wtedy mi się wydawało. To znaczy inaczej, jest prosta oczywiście, ale w porównaniu do pozostałych kostek, no jest ona po prostu najtrudniejsza. Na szybko można pokazać, ile ruchów to zajmie, zresztą możemy policzyć. jeden, dwa, trzy,
Bye, have a great time.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, około piętnastu ruchów, piętnaście, piętnaście, szesnaście, gdzieś w trakcie układania odjechał mi drugi Ivy. Tak więc zdecydowanie z tych kostek, które dzisiaj wam pokażę, ta jest po prostu najtrudniejsza. Kolejną kostką na numerze czwartym jest Duomo Pyraminx. Mianowicie tutaj wciąż wymaga dość sporej liczby ruchów, jak na dość łatwą kostkę. Oczywiście musimy ułożyć każdy z tych narożników, co możemy zrobić w maksymalnie czterech ruchach, a prawdopodobnie mniej, ale potem zostają jeszcze do ułożenia te centry.
Bye.
Ok. Tak więc zobaczmy. Raz, dwa, no dobra, to nie było zbyt dobre pomieszanie. Może być więcej, no ale mimo wszystko trzeba jeszcze zrobić cztery dodatkowe ruchy na ułożenie centrów, także wciąż jeżeli chodzi o samą stricte liczbę ruchów, jest to dość sporo, bo gdzieś zakładam około dziesięciu. No dobra, maksymalnie osiem, bo cztery plus cztery na zamianę centrów, więc maksymalnie osiem. Na numerze trzy znajduje się Corner Twist Pyramid, coś takiego, nie pamiętam. To jest z Moyu Triangle Series czy Moyu Pyramid Series, nie wiem, ZiiCube ma strasznie dziwne te nazwy. W każdym razie, jak się pewnie domyślacie, corner, corner Twist obracają się tylko tak naprawdę y, te narożniki czy tipy, nazwalibyśmy to tipami w zwykłej, w zwykłym Pyraminxie i pewnie wprawne oko zobaczy, że jest to tak naprawdę ta sama kostka, no z grubsza, ta sama kostka z tym, że nie posiada po prostu centrów. Tak więc jak tam mieliśmy cztery ruchy na ułożenie narożników i cztery na ułożenie centrów, tak tutaj maksymalnie możemy tą kostkę ułożyć w czterech ruchach. trzy i cztery. A na, zapewne mniej, ponieważ nawet mieszając tą kostkę można ją przez przypadek ułożyć, więc myślę, że miejsce trzecie jest jak najbardziej tutaj adekwatne dla tej kostki. Miejsce dwa to Unicorn Cube od Moyu bodajże lub od Mofange. Nie wiem, nie pamiętam, za dużo już tych kostek. I co tutaj się dzieje? Tak naprawdę znowu jest to bardzo podobna kostka do Corner Twist, bo również obracamy tutaj tylko takimi narożnikami dużymi i praktycznie ją również możemy ułożyć w maksymalnie czterech ruchach, to co właśnie teraz zrobiłem. Tak więc no, układa się ją tak naprawdę tak samo jak Corner Twist. Jedyne co wpłynęło na decyzję o umieszczeniu tej kostki wyżej, to fakt, że ta kostka jest sześcienna, więc być może osobom, które zaczynają dopiero z kostkami, no wiadomo, prawdopodobnie zaczęły od kostki trzy na trzy, więc być może łatwiej będzie im patrzeć na kostkę, która jest sześcienna, niż na kostkę, która jest w kształcie ostrosłupa, czy nawet czworościanu foremnego i po prostu dopasowanie tych kolorów na takiej kostce prawdopodobnie byłoby łatwiejsze. I w końcu na numerze jeden mamy O dwa lub zero dwa, jak to napisał ZiiCube. W każdym razie zero dwa, jeden na jeden na jeden od Mofange. Jak widzicie, no mam dwa warianty, jedna, jedna, która się kręci, jedna, która się nie kręci, to znaczy obie się kręcą, tylko tej kręcą się centry i można ją traktować jako spinner. W tej kostce tak naprawdę jej nazwa jest znacząca, ponieważ nazywa się zero dwa, co można by traktować, że liczba ruchów potrzebnych do jej ułożenia znajduje się w przedziale od zera do dwa, no i to prawda, ponieważ jak pomieszamy, no to albo przez przypadek ją w końcu ułożymy, tak jak ja teraz, no oczywiście ja nie zrobiłem tego przez przypadek, ale uwierzcie mi, że można. Albo po prostu będziemy musieli wykonać jedynie dwa ruchy. Jak widzicie, no jest pomieszana, nic więcej nie zrobię. Raz, dwa. Ewentualnie ten drugi ruch będzie wyglądał tak, czyli będzie trzeba zrobić nie M jeden, tylko M dwa, jeżeli można mówić tutaj o ruchach M. Tak więc zdecydowanie no, dwa ruchy na ułożenie kostki. Myślę, że każdy byłby w stanie to zrobić, więc dość jasne, że to właśnie ta kostka najbardziej zasłużyła na miano najłatwiejszej kostki w mojej kolekcji obecnie. Mógłbym tutaj wrzucić jeszcze kostkę jeden na jeden, samą taką zwykłą, aczkolwiek czy można mówić, że jest ona tak łatwa, skoro nie da się jej ułożyć, ani nawet pomieszać? No, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. W tym filmie to wszystko. Wiem, że był on dość krótki, ale dużo o tych kostkach nie da się za bardzo powiedzieć. Następny film będzie dłuższy i będzie to pięć najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji, który pojawi się już w sobotę o trzynastej. Jeżeli tylko uda mi się ułożyć Maltese Gear Cube, bo przysięgam, że coś mnie strzeli, jeżeli jeszcze raz się pomylę i będę musiał zaczynać wszystko od nowa, bo naprawdę. W każdym razie, na dziś to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!